Słuchajcie, mam tutaj szpachlę uniwersalną. Pokażę wam taki proces chemiczny, zobaczcie. Ta szpachla w tej chwili gdzieś tam około ma 19 stopni. Mamy wymieszane. Mamy tu sekundę. Zobaczymy, co się po 5 minutach w ogóle wydarzy, nie? Przy takiej szpachli. W chwili. Jaką ma temperaturę, nawet jeszcze mniejszą się wymieszało. Dobra, mamy 2 minuty ponad. Już jest 22 stopnie. Po 4 minutach jest już twarda. Patrzcie już. Tutaj 4,20 jest. Dokładnie. Teraz powinno się dopiero zacząć grzać. Patrzcie, jaka jest temperatura tutaj już na tej szpachli. Mamy 5 minut. Patrzcie, jaka jest temperatura. 54 stopnie. Taka zachodzi reakcja. 6 minut minęło. 62, 63, 64, 65. Widzicie, tyle stopni ma około. 66, patrzcie. Nawet do 70 skoczyło przez sekundę. Patrzcie, 70 stopni ma szpachla w takiej. No jest po prostu gorąca, nie można dotknąć, zobacz. Och. 71 stopni, 73. Przez rękawiczkę normalnie czuję, jak ona mnie parzy. Tak wygląda reakcja chemiczna w szpachli uniwersalnej. Trzymajcie się, hej.